Witajcie! W tym materiale pokażemy Wam nowość na ten rok od Uniroyala, model całoroczny All Season Expert trzy, więc jeżeli szukasz opon całorocznych klasy średniej, które są w stanie zapewnić bezpieczeństwo w odmiennych warunkach występujących na drogach, Uniroyal AllSeasonExpert trzy to model wyposażony w bieżnik przystosowany do jazdy na mokrej, suchej, a także ośnieżonej nawierzchni. Dostępna będzie w rozmiarach od piętnastu do dwudziestu cali. Opony całoroczne będą odpowiednie dla osób, które mieszkają w regionie, gdzie występują umiarkowane temperatury, również w zimie. Druga rzecz to kwestia sposobu jazdy. Opony całoroczne będą odpowiednie dla osób, które jeżdżą raczej spokojnie, umiarkowanie, bez zbyt dużej dynamiki jazdy. Po trzecie, jeżdżą głównie po mieście, gdzie drogi są regularnie odśnieżane. Oraz czwarte, jeżeli pokonujecie ograniczoną ilość kilometrów, to stosunkowo niewielką w ciągu roku. Jeżeli interesują Cię nowinki ze świata opon, pamiętaj o subskrybowaniu naszego kanału, aby być na bieżąco i nie przegapić kolejnych odcinków. Zanim przejdziemy do omówienia bieżnika nowej opony Uniroyala AllSeasonExpert trzy, chciałbym Wam pokazać różnicę, jaka powstała w względem drugiej generacji, bo jest ona dosyć duża, jeżeli chodzi o sam wzór bieżnika. Opona została oczywiście też obniżona, ma około milimetra niższy bieżnik, tak aby mogła być bardziej responsywna podczas jazdy. I taka ciekawostka, którą dojrzałem, ciekaw jestem, czy Wy również będziecie mieli podobne spostrzeżenia, ponieważ wzór opony Uniroyala, całorocznej nowej opony All Season Expert trzy, delikatnie przypomina mi oponę Point S Winter S, która również jest produkowana w fabrykach Continentala. Jak możemy zobaczyć, są tutaj punkty wspólne, a więc tutaj y, wzdłużne bloki, tak na jednej, jak i drugiej oponie, y, nacięcia w kształcie kratki na zewnątrz i ogólny tutaj wzór bieżnika. Dajcie znać, czy Wam również te dwie opony wydają się stosunkowo podobne. Porównamy sobie oczywiście wysokość bieżnika i twardość mieszanki nowej opony w porównaniu do starej poprzedniej generacji. Zacznijmy od opony nowej. Tu będziemy sobie mogli zmierzyć na środku, co nam nie uda się w drugiej generacji. Tu bieżnik ma w okolicach siedem i pół milimetra wysokości.
Natomiast w oponie All Season Expert dwa, czyli jej poprzedniczce, bieżnik jest dużo wyższy, bo tutaj będziemy mieli dziewięć milimetrów, także różnica między tymi oponami jest dosyć duża. Natomiast opony Uniroyal właśnie słynęły, jak dotąd przynajmniej, z wysokiego bieżnika, który bardzo fajnie mógł odprowadzać wodę, czy też dobrze sobie radzić na śniegu. Natomiast miało to swoje minusy w postaci efektu pływania samochodu podczas pokonywania na przykład zakrętów, czy też zmiany pasa ruchu, co wielu z Was nie podobało się zbytnio, jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy. Co do twardości mieszanki, zobaczymy, jak to wygląda. Nowa opona to jest okolice siedemdziesięciu dwóch punktów w skali Shora. Natomiast poprzednia generacja jest tutaj bardzo podobnie, w granicach siedemdziesięciu punktów, także no, opona trochę bardziej miękka. Jeszcze jedną zauważalną różnicą, oprócz wyglądu samego bieżnika, jest to, że w nowej oponie mamy nieco więcej tej słynnej już technologii skóry rekina, która rozciąga się na całej powierzchni tutaj rowka w części barkowej. W porównaniu z oponą drugiej generacji ta część właśnie uzbrojona w tą technologię była mniej więcej do połowy zewnętrznego bloku, także mamy tutaj zmianę również i pod tym kątem. Przechodząc do bieżnika nowej opony Uniroyal AllSeasonExpert trzy wykorzystuje kierunkowy wzór bieżnika w kształcie literki V z, jak widzicie, tutaj charakterystycznym rowkiem w części środkowej dla jeszcze lepszego odprowadzenia wody. I coś, co też rzuca się w oczy, to bardzo rozbudowany układ rowków, który umożliwia skuteczne odprowadzanie wody pokrywającej nawierzchnię drogi. Za pewne i bezpieczne prowadzenie tej opony na mokrej nawierzchni, oprócz wspomnianego wzoru bieżnika kierunkowego w kształcie literki V oraz dużej ilości nacięć, odpowiada również specjalna wodna mieszanka, która sprawia, że oponę jeszcze lepiej się prowadzi właśnie podczas deszczowych warunków pogodowych. Do tego oczywiście wspomniana technologia skóry rekina, która występuje tutaj w części barkowej, która imituje właśnie łuski rekina, a to przyspiesza przepływ wody, sprawiając, że szybciej ona wydostaje się właśnie spod bieżnika, dając nam po prostu właśnie większe bezpieczeństwo podczas najazdu na przykład na większą kałużę. Zmniejsza to również opór i utratę energii, tak więc nowa opona, też dzięki temu, że bieżnik został nieco zmniejszony, będzie miała niższy opór toczenia oraz będzie lepiej się prowadzić również na suchej nawierzchni. Jeżeli już jesteśmy przy suchej nawierzchni, to za Optymalne osiągi właśnie podczas jazdy na suchej drodze odpowiada tutaj zoptymalizowana sztywność bieżnika w części barkowej. Połączenia bloków będą sprawiały, że bloki będą się niejako wspierały, blokowały wzajemnie, a to da nam większą właśnie sztywność podczas na przykład pokonywania zakrętów czy też zmiany pasa ruchu. Do tego został poprawiony kontakt opony z drogą na całej powierzchni dla lepszego hamowania. Jak możemy zobaczyć też względem poprzednika, bieżnik jest tutaj dużo bardziej zabudowany, a więc da nam to większą pewność właśnie podczas prowadzenia. No i jak to opona całoroczna ma w zwyczaju, będzie musiała sobie również poradzić na śniegu. W tym również ma pomóc kierunkowy wzór bieżnika. Do tego duża liczba krawędzi chwytających, które mają poprawiać stabilność opony i dawać przyczepność na zaśnieżonych drogach oraz specjalny wzór lameli dla lepszej trakcji na śniegu. Jak możemy zobaczyć, ten centralny rowek ma tutaj też załamania co kilka centymetrów, tak z jednej, jak i z drugiej strony, aby też móc ten śnieg szybciej zatrzymywać. Jak możemy zobaczyć, tutaj też mamy rozłączone te klocki co jakiś czas, tak aby właśnie dawać najlepszą trakcję. No i ten bieżnik, jak możemy zobaczyć, jest tutaj dosyć miękki. Odchodzi on tutaj pod, pod palcem, także może to właśnie dawać bardzo fajny efekt na śniegu. Nieco gorzej, nieco może to się spisywać na suchej nawierzchni, natomiast no, jak wiemy, nie ma opony idealnej. Dajcie znać, czym Wy kierujecie się podczas wyboru nowej opony, całorocznej na przykład. Co sądzicie o właśnie nowym wzorze i też nowej oponie całorocznej od Uniroyala, zmniejszeniu bieżnika. Ja tym razem żegnam się z Wami i widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia. Opon całorocznych, które poradzą... Poradzą, jak Zorro. <laughs> Cześć, szukasz opon całorocznych, które poradzą sobie w każdych warunkach pogodowych?